Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza od początku swojej działalności organizuje konferencje, które mają na celu aktywizację kobiet. Wyjątkiem był zeszły rok, w którym ze względu na pandemię nie mogło dojść do spotkania. Tegoroczna edycja odbyła się w Mikołajkach pod hasłem Kobiety to dobry klimat i zorganizowana została wspólnie z jednostką centralną Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, czyli z warszawskim oddziałem Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie. W wydarzeniu wzięło udział około trzydziestu kół z piętnastu województw.
Jesteśmy przeszczęśliwi, że te wszystkie koła chciały być razem z nami i dzielić się swoimi doświadczeniami z innymi. Razem zawsze można więcej, dlatego warto się zrzeszać w koła gospodyń wiejskich, działać tam na dole, wśród ludzi, na bazie swojej wsi czy gminy. Warto realizować swoje pomysły, bo jak nie my, to kto?
To, że dziś przyjechały dziewczęta z całej Polski, bo w zasadzie tylko jedno województwo jest niereprezentowane, to znaczy, że one chcą tych spotkań, one chcą się uczyć, one chcą się, można powiedzieć, że wymieniać tą pozytywną energią, uczyć się o siebie, od siebie nawzajem.
Wydarzenie było świetną okazją do poznania działalności kół gospodyń wiejskich z całej Polski oraz szansą na zaprezentowanie lokalnych produktów. Ważnym punktem programu był konkurs kulinarny Skarby zaklęte w szkle, na który każde koło przygotowało przetwory owocowe, warzywne oraz mięsno-rybne.
Jednym z naszych czołowych absolutnie zadań jest doprowadzenie do tego, żeby osoby mogły się spotykać i mogły się wymieniać swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i to realizujemy przez, przez to spotkanie Kół Gospodyń Wiejskich tutaj w Mikołajkach.
Kiedyś te koła zajmowały się rozprowadzaniem kurcząt, wypożyczaniem naczyń. Dzisiaj czasy się zmieniły, więc myślę, że koła gospodyń są takim elementem, które integruje społeczeństwo, które nadaje taki element kulturalny wsi.
W trakcie konferencji Kobiety to dobry klimat można było zdobyć wiedzę o ekologii w rolnictwie, zdrowym trybie życia oraz zmianach klimatycznych.
Koła gospodyń wiejskich to jest naturalne środowisko pełne miłości, ciepła, dobrego jedzenia, dobrych zapachów, dobrej energii. W takim środowisku można edukować na przykład dzieciaki, można edukować młodzież. To jest zadanie dla nas kobiet, nie tylko wiejskich, także miejskich czy podmiejskich.
Następne spotkanie już za rok.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.